Ta, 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 ta.
Jesteś pewien, że jej tu nie ma?
Tak, poza tym mam to gdzieś. Mm. Zaraz.
Ktoś tutaj jest! Hej!
Szlak.
Hej!
Co ty tutaj robisz?
Ja mm, przepraszam, że przerwałam wam konwersację.
Czyli nie jesteś zła o to, że cię zdradzam?
Nie mamy jeszcze ślubu, więc no wiesz.
O, mała.
Mm, tak, tatku.
Ach, jesteś taka chciwa i żałosna.
A, ja?
To okropne. Żadnego ślubu nie będzie.
Co?
Jesteś naciągaczką rodem z telenoweli. To niewiarygodne. Oddaj pierścionek. Oddaj mi go.
Ale mam już sukienkę od Very Wang.
Od very wank, od very wank. Idź już i zabierz ze sobą tę very wank.
Ale...
No już dalej, ruchy. Pa.
Jestem Miranda i bardzo chciałam być bogata. Ale wszystko w życiu ma swoją cenę. Ach! Och! Ach, Kwame, kiedy nareszcie zetniesz te krzaki?
Jak może pani niszczyć tak piękne rośliny?
Powiedz to szefowi, który nie chce mnie poślubić.
Myślę, że nie ma pojęcia o prawdziwym pięknie.
Zostałam z niczym. Straciłam pieniądze, obiecujące małżeństwo i wszelkie perspektywy na przyszłość. Więc weź sobie te róże i daj mi spokój.
W porządku. Pomogę pani.
Ha, zabawne. Potrzebny mi ktoś z forsą, a nie spłukany ogrodnik.
Wiem, co to ciężka praca. I znam także wartość pieniędzy.
Mhm. Dziękuję za te jakże cenne uwagi. Wiedziałam, że Kwame od jakiegoś czasu się we mnie podkochuje, więc postanowiłam skorzystać z jego pieniędzy, by się odkuć.
Pokój będzie gotów za pół godziny. Jeszcze raz przepraszam za to opóźnienie.
A to kto?
Właściciel tego hotelu, pan Morrison. Proszę nie mówić mu o opóźnieniu.
Szukałam bogatego mężczyzny, który pomógłby mi odzyskać pozycję w towarzystwie. Przepraszam, powie mi pan, gdzie jest restauracja? Nadal czekam na pokój.
Naprawdę?
Mhm.
Cóż, bardzo przepraszam. To mój hotel, więc czy mógłbym zaproponować pani obiad w naszej restauracji?
Byłoby wspaniale.
Dobrze, chodźmy.
Poczułam, że znowu wracam do gry.
Już idę, Mirando!
Lecz afrykańskie słodycze popsuły mi smak sukcesu. Przepraszam na momencik, to mój ogrodnik. Co ty tu robisz i co jest na tej tacy?
To najpyszniejsza kaszata dla mojej królowej.
Ach, królowej, żartujesz sobie? Zabieraj tę swoją kaszatę, bo poproszę właściciela hotelu, żeby wezwał ochronę.
Oczywiście, że wezwę ochronę.
Dziękuję. Ci imigranci nie znają granic.
Wezwę ochronę do ciebie, jeśli natychmiast nie opuścisz hotelu.
Co proszę?
Otóż Kwame jest również moim ogrodnikiem i to najlepszym, jakiego miałem. Zmienił ogrody we wszystkich moich hotelach w prawdziwe arcydzieła. I nie pozwolę obrażać go w tym hotelu i to w mojej obecności. Anuluję rezerwację.
Ale przecież zapłaciłam.
Jego pieniędzmi, które zaraz ci oddamy. Żegnam. <clears throat> Bagaż.
Co?
Kwame!
Wszyscy bogacze traktowali mnie tak samo. Najpierw byli mili, a potem mieszali mnie z błotem. Co z nimi nie tak? Ach!
Musisz tego spróbować. Zasmakuje ci.
Ach! Kwame, powiedz mi, jesteś tak tępy? Nie widzisz, że szukam bogatego faceta, który zapewni mi beztroskie życie?
Nie? Szukasz miłości, bo tak wspaniała kobieta zasługuje na nią.
I naprawdę myślisz, że zostanę dziewczyną ogrodnika imigranta?
U mojego boku będziesz królową. I wiem, że nie masz się teraz gdzie podziać, więc chyba nie masz wyboru.
W sumie to jest całkiem dobre. Zgodziłam się, nie mając pojęcia, co ten ogrodnik ze mną zrobi.
Jego dom był skromny i niewielki, ale Kwame na każdym kroku komplementował mnie i oferował mi swą pomoc. Twoja żona będzie prawdziwą szczęściarą, głupiutki imigrancie.
Tak? A wiesz dlaczego? Ponieważ potrafię kochać.
Marzyłam o miłości, gdy byłam mała. Ale w dzisiejszym świecie to jest niemożliwe. Ja na przykład byłam z Liamem aż pięć lat, a on nigdy mnie nie kochał. I szczerze mówiąc, ja też go nie kochałam.
Ponieważ myślałaś tylko o pieniądzach. Zabrakło miejsca na miłość. Ja myślę o tobie. Teraz rozumiesz?
Aha. Łatwo zakochać się w milionie dolarów, ale jeszcze łatwiej w uwadze, którą ktoś cię darzy.
Dzień dobry, pani Vanderbilt.
Hej, Afryka. Masz tu kasę.
Dziękuję. Ja bardzo pani dziękuję, ale, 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 ale przecież miało być pięćdziesiąt.
Co? Kosisz trawnik Vanderbiltów, chłopcze. To najlepsza reklama, jaką można mieć, więc...
To ona, klasyczna materialistka, która mimo, że śpi na pieniądzach, to liczy każdy grosz. Ale obraziła niewłaściwego imigranta. Hej, ty! Kogo ty chcesz oszukać, co? Masz się za sprytną, ale ja cię przejrzałam. Ten akcent, maniera i sposób, w jaki pijesz. Jesteś córką farmera, która przyjechała obłowić się w wielkim mieście. Typowe.
Ach tak, a ty skąd to wiesz?
Pozna swój swego. A teraz daj mu te trzydzieści dolców, bo jeżeli nie, to wyrwę z twojej głowy wszystkie doczepione kosmyki włosów. Jasne? Proszę, chodźmy. Ogarniesz kiedyś swoje życie uczuciowe, czy nie? Czy ja zaczęłam się do niego przywiązywać? Odpędziłam tę myśl najdalej, jak się dało. Aż nadszedł tamten dzień. O, rety, Kwame! Ten ogród ma przecież kilka hektarów. Jak zamierzasz ogarnąć to całkiem sam? <laughs> Znaczy, dobrze, w porządku, pomogę ci. Ale musisz obiecać mi, że potem zabierzesz mnie na manicure.
Nie będziesz tu kosić, królowo.
Nie?
I ja także nie. Tu już jest ogrodnik.
A, więc po co tu przyszliśmy?
To jest mój tata. Ganzu Dlamini.
O, hej!
Widzę, że mój syn wybrał już swoją królową.
O! <laughs> Teraz już wiem, kto cię tego nauczył.
Proszę, wejdźmy do środka. Zapraszam.
Ty, e, on tu pracuje, czy...
Nie. Ten dom należy do niego. A jeśli ja okażę się człowiekiem uczciwym i pracowitym, może kiedyś będzie też mój.
Z- zaraz, co? Twój ojciec jest ogrodnikiem, tak jak ty. O, wow! Ten dom jest wspaniały!
Hej, Sisi! <laughs>
Ten dom to naprawdę najpiękniejsze, co w życiu widziałam.
O nie, droga Mirando. Pozwól, że przedstawię ci prawdziwą ozdobę tego domu.
Mirando, tak się cieszę, że w końcu możemy zjeść razem kolację.
A pani wygląda naprawdę pięknie. Czy to... Czy to pierścionek od Tiffany'ego?
Nie, to nie jest Tiffany. To pierścień rodowy, który dostałam od męża. Mamy to wszystko dzięki jego ciężkiej pracy.
Ta relacja wzruszyłaby nawet kobietę o sercu z kamienia. W ich spojrzeniach było tak wiele szacunku i troski. Tak właśnie traktował mnie Kwame, a ja tego nie odwzajemniałam.
Mirando, czy zostaniesz moją synową?
Będę szczera. Zawsze sądziłam, że zasługuję na milionera, ale teraz wiem, że nie zasługuję na kogoś o tak dobrym sercu jak Kwame. Nie jestem królową.
Mirando, dziecko, powinnaś zrozumieć coś naprawdę bardzo ważnego. Jeśli chcesz zostać czyjąś królową, Musisz najpierw nauczyć się cenić siebie. Nieważne, czy to milioner, czy zwykły ogrodnik. A gdy chcesz, by traktowano cię jak królową, musisz najpierw traktować męża jak króla. Niezależnie od tego, czy ma na głowie koronę.
I w tamtej chwili zrozumiałam, że nie potrafię zmienić się całkowicie. Tak, wciąż marzyłam, by zostać żoną milionera, a nie ogrodnika. Ale Kwame stanie się bogaty, bo go kocham. Mam na imię Miranda, a tak nauczyłam się kochać.